Witam Was serdecznie, moi drodzy, na drugim już vlogu, takim luźnym, gdzie nie ma praktycznie żadnych cięć. Chcę po prostu z Wami pogadać, bardziej z moim telefonem, bo z tym się mogę najbardziej uzewnętrznić. E, a mianowicie w moim życiu właśnie e, są duże zmiany, duże zmiany. E, duże rzeczy się dzieją jak dla mnie, dla kogoś to są może zwykłe rzeczy, bardzo zwykłe, ale dla mnie to są naprawdę duże rzeczy, e, bo aktualnie robię coś, czego nie zrobiłabym nawet rok temu. Przez, przez co? Przez in, a w ogóle mówię tak bardzo, bardzo ogólnikowo. No konkretniej po prostu podejmuję się działań w internecie. To jest coś, co było we mnie od dziecka, ale przez odbiór, zły odbiór rówieśników spotkałam się z dużą traumą. Odbiło się to bardzo mocno na mojej psychice i mimo że już wtedy, gdybym, gdyby odbiór był może troszkę lepszy, to dotrwałabym może i teraz byłabym wielkim influencerem, ale niestety to się nie stało, ale po coś to było, jakoś to mnie ukształtowało i teraz wydaje mi się, że wracam o wiele silniejsza niż wtedy jako mały dzieciaczek, nagrywając właśnie tutaj w tym e, sadzie sobie nagrywałam, pamiętam jakieś chyba Q and A, w ogóle wymyślałam wtedy pytania po prostu sama do siebie i gadałam, ale to było super, to było super. E, jakby cieszę się, że do tego wróciłam, tak naprawdę na przestrzeni tego roku, bo e, siedziało to we mnie, ja chciałam to zrobić od zawsze, zawsze chciałam zrobić jakiś taki pewniejszy krok w, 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 w tym internecie, pokazać się, bo wiedziałam, że mam potencjał, wiedziałam, że, że lubię to robić, wiedziałam, że się w tym sprawdzę, po prostu. Nie było tak, że, że tak gdybałam sobie, kurde, może ten, tylko ja po prostu miałam takie zawsze z tyłu głowy, jakbym wiedziała, że to będzie dla mnie, jak zawsze wybierałam sobie jakąś inną ścieżkę w życiu, to i tak nie było to konkretnie dla mnie. I czułam to po prostu. No i co, jakby udało mi się przełamać ten strach. Wiadomo, <laughs> to jakby jeszcze nie dało mi żadnego niby sukcesu, ale ja wiem, że teraz mojej młodszej wersji siebie mogę powiedzieć, że, że spróbowałam przynajmniej, że nawet jeżeli nic mi nie wyjdzie w tym internecie i nie wiem, najwyżej zdobędę sto subskrypcji i potem to e, odłożę na bok, bo stwierdzę, że to jednak nie dla mnie. Nawet jeśli tak, to teraz przynajmniej działam, teraz przynajmniej robię to, co chciałam robić jako dziecko, co mi sprawiało przyjemność i właśnie w tym momencie sprawia, pomimo że nie mam z tego żadnych korzyści, <laughs> absolutnie żadnych, i wydawało mi się że zawsze, że będę szczęśliwa, jak zarobię jakąś sumę. T- tak, takie wcześniej miałam myślenie realnie. E, pracowałam, wiadomo, najniższa krajowa, pracowało się cały czas, myślałam, dobra, tu sobie kupię to, to, tu kupię sobie jakiegoś ciucha, to nie wiadomo co, tu samochód i że będzie fajnie i że to mi da szczęście. E, a wiecie co? E, nie wiem, czy kiedyś byłam bardziej szczęśliwa niż przez ostatni miesiąc, mając e, mniej niż tysiąc na koncie i nagrywając po prostu Um, nagrywając po prostu rzeczy na YouTube'a, które nie są wiadomo, nie wiadomo jakimi treściami, ale, ale spokojnie, to są początki. Jakby to mi daje niesamowitą, nie, niesamowite szczęście, bo mimo że praktycznie nie mam żadnych <laughs> możliwości, żeby wydawać na, na jakieś rzeczy dla siebie, takie po prostu jakieś pierdoły, bo muszę cały czas oszczędzać, żeby mieć na paliwo, na opłaty za siłownię, za telefon, bo mam telefon też na raty, więc praktycznie nic dla mnie nie zostaje, ale w ogóle mnie to nie martwi, bo mimo że wiadomo, nie utrzymuję się sama, to mnie dużo, dużo ratuje, ale fakt tego, że już się pogubiłam, ale po prostu dużo się dzieje w moim życiu ostatnio e, i cieszę się, że teraz w końcu nie patrzę na to, co ktoś pomyśli, bo zawsze tak myślałam, zawsze, zawsze trzyma mnie tylko opinia innych, że kto coś pomyśli sobie, że a jak mi ktoś tu wytknie, a jak ktoś mi na ulicy powie źle, a jak ten, a jak to, a jak, a jak sro, po prostu to zrób, po prostu to zrób. I po prostu to zrobiłam, po prostu, albo nie po prostu, bo nie było to takie łatwe, zmierzałam się do tego bardzo długo, e, no i prawdopodobnie gdyby nie to, że aktualnie nie jestem w szkole, to pewnie bym tego nigdy nie zrobiła, bo w szkole jesteśmy, no ja, ja przynajmniej się czułam najbardziej narażona na, na zetknięcie się z taką złą opinią po prostu, że ktoś źle popatrzy i tak dalej. O właśnie, właśnie moja mama tam... Aha! Mama! No a ty co? O, moja mama właśnie tam podlewała chyba... Nie, nie wiem co robiła, ale nieważne. <laughs> Już, już się teraz wiem, ale reasumując, po prostu chciałam powiedzieć, że, że jestem szczęśliwa, bo robię po prostu to, co czuję i nie myślę, jakby myślę nad tym, nad konsekwencjami czy tak dalej, ale nie, nie myślę o tym, że, że ktoś o, o tym źle pomyśli, że nie, nie, nie chcę patrzeć i staram się już coraz bardziej nie patrzeć na tą opinię ludzi. I to sprawia, że nie przejmuję się tym, nie przejmuję się tym, że... Nie, czekajcie, wróć. I to sprawia, że mogę po prostu to robić, oddając się temu. I wiem, że to się wydaje głupie, ale trzeba to przełamać. Trzeba to przełamać. Kurde, a wiecie co tak naprawdę? Nagrywam to drugi raz. Pierwszy raz to nagrałam i wyszło tysiąc razy lepiej. Jakby tam miałam takie sentencje życiowe. Tutaj nie powiedziałam nic mądrego, ale chciałam sobie po prostu z wami pogadać. Z wami, pewnie nikt tego nie obejrzy. Ale nie o to chodzi. Dla mnie, ja się już czuję lepiej. Ja się już czuję lepiej. Nie, nieważne co będzie. Ważne, żeby robić po prostu to, co się lubi. Nie patrzeć na, na to, co ktoś pomyśli i tak dalej. I tak dalej.